No to chyba ktoś musi być faktycznie katolikami, katolikami tak dużo. To jest pewne. Tu też masz bractwo, pary bractw. Na razie.
Ej, ciekawy jest ten domek, co?
No.
Ale ten...
To pani była, bo pani została zaproszona
Ale klasyka, nie?
na bractwo.
Święte obrazki.
I święte obrazki. Tu stał worek z szyku.
Jedno nie wyklucza drugiego, nie? Tu jest coś dla Łukasza.
Ursus?
Ursus z siedemdziesiątego trzeciego roku.
Jo.
A to nie jest y, od maszyn do szycia takie te nici, co się zakładało?
Mhm. Mhm. Czego jest tam ta instrukcja na okno?
Nad tym?
Telewizorki jakie eleganckie.
Zelatorów i zelatory Straży Honorowej.
Neptun.
Czyli
Santi Christi.
dobrze, że w tą stronę, a nie odwrotnie. Ej, to jest z trzydziestego szóstego roku.
Pokaż.
Co to są zelatory?
O, igły do ten.
Cały zestawik?
No, taki zestaw.
Przedruk wzbroniony. To trochę stare.
I po niemiecku wszystko.
O kurde. Masz pokój się.
O, bo zobacz, tu jest pełno guzików jeszcze.
To jakaś krawcowa była.
Ja, no tak. A tak chyba kiedyś było, nie? Że wsiaka jakaś zawsze była i ogólnie trochę tu torebek też jest.
Ej, takich domków to się już mało spotyka, nie? Że wszystko w środku by było.
No ja, faktycznie. Jest chyba jakieś wkłady. Taki piesek, piesek.
Co jest?
Oko znalazłem.
Co to jest?
Jak koko wygląda.
Festiwal piosenki radzieckiej rozpoczęty.
Pieniążek.
O, Kennedy opuścił Polskę.
Ale to chyba ten stary, bo młody chyba nie był u nas nigdy, nie?
Ilustrowany kalendar Polski. osiemdziesiąty siódmy rok.
O, mój rocznik.
No.
Kasper, dupa ci pękła.
Nic mi nie pęka.
No nie, bo
Jeszcze to nagrywam. Masz, nie ma. Spalę ci soczewkę.
daj, daj się ten poznać ludziom z innej strony.
Idziemy na górę zobaczyć?
Ty, a to jest chyba od jakiego... Albo od łóżka?
Jo.
No.
Takiego małego?
Czekaj, chwilę. Fajne rzeczy są.
Dziecka?
Masz, chcesz taki kotyjo?
Kuda?
Ja, to jest też, bo tu też masz te od łóżek.
A tu lusterko.
Jaka fajna miejscowa tutaj.
I co, pasują ci te okulary?
W sam raz.
No to dawaj, zaraz będą fo focić.
Disco.
Italo Disco. W ogóle mnie zastanawia, że tu jeszcze zostały lampy w tych telewizorach.
A czemu one są jakieś chodliwe?
Że nie
No swego czasu wszyscy to wiesz,
Mhm.
napieprzali, nie? A tu jest jakby tylko ten tył zdjęty, a cała reszta została.
No coś dla Stacha. Żeby się odnalazł trochę w tym nowym świecie.
Bo już dawno ktoś tutaj nie był w środku tych, tych pajęczyn.
Uh. Może teren tak, a dookoła, ale nie w środku.
Patrz, jaka grzałka.
Ale no, no, now, nowsze są też. Kasztelan.
To mi się nie podoba.
I, i Arizona.
To mi się nie podoba.
To też takie nowe jakby, nie?
No, ale naprawdę ten butelek tu jest. What? Gro? No.
A tam się da? Co mi się wydaje?
Polena dziewięćdziesiąt pięć.
Wiesz, co mi się wydaje?
No.
Każdy telewizor jest rozkręcony, nie? Wydaje mi się, że ktoś jakiegoś ukrytego skarbu mógł szukać. W cudzysłowie.
Wiesz, że ludzie kiedyś kitrali pieniądze w domu, nie?
Tak.
Polena bryza, takich proszków już nie ma.
To znowu koko.
Będziemy zobaczyć jeszcze do góry?
Mhm. A tu co jest w tym kartonie?
To prowadź. Royal, to było co? Telewizor z pilotem.
Pewnie ja. Więcej koko.
Niemiecki telewizor. Ale butów pełno rodzaju. No tam się już to wala.
Mhm. Ściągnij do góry też.
O, Frania stoi, przygotowana do wniesienia.
O! Ulala. Patrz, jaki telewizor. Ty, trzeba tu wejść.
No.
Tylko
Jeszcze drzwi lekko przesuń po cichu.
nie lubimy pajęczyn.
O.
No, przynajmniej ja. Trzymaj.
Dobra. Kto to pamięta? Kto jest na tyle młody, żeby to pamiętać?
No.
Nie? Torty. Na urodzinach zawsze
Tortownica.
Pokaż.
urodziny.
Trzymaj.
Ale jeżeli bab babcia dała taki ten do formowania tortu?
Ja?
Ej. Tu jest coś nie tak. Czemu ta flaga tu tak stoi na środku?
Może faktycznie do wyjścia. Ale mama tak fajnie, tak fajnie.
Tyle petów ktoś skręcał. Kurwa, tłuczek do mięsa.
Jaki ładny, zdobiony. Patrz. Tu dziwny.
Teraz wpadniemy na level niżej.
Jeszcze ostry.
Pełno.
Patrz tu, do kasy. Patrz.
Tu wiesz, że tutaj nikt nie chodził, nie? Tu nie ma w ogóle śladów butów. Ani trochę. Nikt tutaj jeszcze nie chodził.
Gdzieś mężczyzn był, nie?
No.
Hm.
Lodówka jeszcze. Znowu telewizor i Matka Boska bez głowy. Kufer. Ale ktoś go zobacz, ktoś tutaj szukał czegoś, bo są porozwalane. I telewizory są porozwalane i kufry, nie?
Tak.
Wszystkie te, co można było przy tym skitrać pieniądze.
Smaczków ktoś szukał.
Mhm. Pieniążków.
Pieniążków.
Co to jest? Ogniwo suche. Ogniwo suche? Co to jest? Ogniwo suche. To Jezuskowi głowa odpadli. Już bateria?
Tak mi się wydaje.
Tylko jazda.
Ogniwo suche. A to w ogóle...
Neptun.
Tam też był.
Neptun?
Ale każdy jest inny, nie?
Sporo telewizorów jak na budynek, nie?
Patrz, to jest laska?
Jo.
Jo. Patrz tu jakie oksy. O kuźwa.
Fest.
To jest szkło czy plastik? Plastik. Pasuje mi?
Mhm. Ciekawe pomieszczenie, co?
Jo.
<clears throat> My się nawet z wami nie przywitaliśmy dzisiaj, ale tutaj nie ma co się za dużo rozwodzić. Tylko trzeba działać. Jestem ciekawy, zobacz.
Stare pieniążki.
Pieniążki.
Domu? Coś takiego jak srania.
Jo, tylko że za dużo czasu to też nie będziemy spędzać, bo obejdziemy to. Trzeba jeszcze zobaczyć górę i dół.
O kurczę.
Może piwnica jakaś jest. Kaseciak.
Unitra. A to był na ten. Yy, na licencji Grundiga. Robione. O, nawet jest jeszcze na, napis Grundig.
Mhm. Automatic. Dosyć dokumentów tu leży, listów.
Miałem dokładnie takie samo. Znaczy ojciec miał, ja później przejąłem.
Stare znaczki. O kurde, ale grubo.
Nie chcę mi się, muszę po latarkę sięgnąć. pięćdziesiąty czwarty umowa.
Ares, Ares, gdzieś ja bym to widział.
Aresy? Tak, były takie fajki aresy.
A to są chyba nowsze jakieś, jo. dwa tysiące
Tigery?
Tigerki.
siódmy.
Ares.
No to już masz, że zapalenie zabija, to już na pewno są w miarę świeże.
Ej, tu są umowy z pięćdziesiątego roku. A ta jest z pięćdziesiąty czwarty. Wojewódzka Komisja Lokowa.
dwudziesty szósty zero dziewiąty.
Na posiedzeniu.
Dobra, to popełniamy zbrodnię.
Kluszcz.
No tu fajna optyka.
Widziałem to, no.
A monety jeszcze były stare.
Tu jeszcze, tu jeszcze coś na tym jest.
No przydają się rękawice w takie miejsce, co?
O, ale już ktoś nie ma.
Papa Giovanni pa Paulo.
Ma.
Papa Giovanni Paulo wisi na ścianie.
O! pięć miesięcy gratis, zero abonamentu.
Jo, Paulo.
Teraz w H D.
Teraz albo nigdy. Apostolstwo chorych. Tutaj ktoś mocno wierzący mieszkał, co?
Mhm.
Już wiem, jaki będzie tytuł odcinka. Dom reli- religijnego komucha. <laughs>
Obraz.
O kurczę.
Podejdź tu. Patrz, co tu jest.
Co? Błąd.
Jak to creepy wygląda.
Co?
Pajęczyna?
Jezusek.
O.
Fajny klimacik robi.
Też się go boję.
Super, to dwa tysiące ósmy. No to by mogło być tak koło dwa tysiące dziesiątego puszczone.
Okej.
No, naście lat, naście, naście.
Patrz, jakieś ze ścianą.
Ale w ogóle jak te wyglądają.
Ej, co myślicie o tym?
Tu jakieś, zobacz, widelczyki.
Ale dostałem klaustrofobii w tej chwili.
Czemu?
No.
Musisz zobaczyć, jak tu idzie sufit.
Ja, ja tego nie pokazuj, to sufit to chce się komuś na łeb obalić.
Ale jak? Ci... Dobra, a kliknij. Klikaliście?
Nie.
Ej, czekaj.
No bo kurczę, ten licznik działa, nie? Chyba, bo było słychać.
Mhm. Mhm. Tu znowu widać dupę Kacpra.
No ale ma ten, tu ma...
Du dupny urbex.
O, on wchodzi w dół.
To zaraz zawiasy się obadą, obalą.
Ja w dół, no, żeby ci się nie spieprzyło w dół to.
Idziesz tam do środka? Tak trzymaj dwoma łapkami.
W sumie to obrazuje, po czym my chodzimy, nie? Po
Mhm.
Mhm.
cienkiej płycie.
Już nie chodzisz dalej?
Mm-mm.
Czemu?
Nie lubię pająków, boję się.
Pająki zabijają.
Uciekamy stąd. Poważnie. Nieraz wam oddychać, chodźcie. Ja wam dobrze życzę. życzę. Ej, a licznik faktycznie chodzi.
No wiem, że to ciężki temacik do góry pewnie.
Nie wiem. Ale już w podobnym miejscu byłem.
A ja chyba nawet razem z tobą. No, schody mocne.
Jony?
Czekaj, cicho, cicho. Tam jakby ktoś chodził. Oczywiście odchody kuny. Kurwa, powiem ci, że boję się dostawiać nogę.
No tu w zasadzie nie ma nic takiego ciekawego też.
Słyszysz?
To znaczy?
Na zewnątrz.
Hmm?
Wygląda na zewnątrz. Nie? Coś chodzi dookoła. Coś chyba chodzi tutaj. Nie? Nie wiem.
No dobra, tak samo.
Boję się potem chodzić, wiesz? To wszystko jest tak spróchniałe, że chyba nie ma sensu. To masz odważnik do wagi.
Na świnie. Piątka. High five.
pięć kilogramów. No, widzę, widzę, widzę.
Patrz, jaki mały bucik.
A nie ma tu jakichś belek? Nie idą jakieś belki potem?
Młotek.
Tak, idą tak.
Jo, ale wiesz co, my stoimy teraz na tej mur, tej murłacie.
Macie wszystko widzę.
Co? Tylko po co my tam idziemy? Jest tam po coś? Zaraz Mati będzie na pierwszym piętrze.
A ty coś ci tam chrupie. Ale masz pajęczynę.
Tu?
Schyl się na dół. Schyl się na dół. I teraz chodź do mnie.
I co, mam ją?
Pa, pa, coś żeś prawie ściągnął. To.
Fajny deal. Tam się spróbuję przedostać kawałek, ale po co nie wiem, idę zobaczyć.
Okej. No,
Szybko.
ja?
Po wewnętrznej stronie
Jeszcze chwilę z tego.
ja.
Kurwa, panowie, wam powiem, że to jest naprawdę licho z tym sufitem.
Tak, stara dziura. I, i poszedłem tu, tu, bo tu masz belki i się po tej belce i ten.
Poszukiwacze historii.
O, takie jeszcze nie widziałem nigdy.
Co nie widziałeś?
Takiej diory.
Esta na bisa disco i tam nisko.
No.
Co jest fajnego?
Nic.
No bo na dole ogólnie było dużo takich wkładek.
Książeczka.
Jeszcze żyrandole. Stare michy aluminiowe.
Pokaż, przyświeć mi tam.
Czego?
Lekko. To jest fajne. To.
O.
Teraz za mocno świecić, ale dobra. Ciekawe. Sprzęt cicho, nie?
Nie widziałem takiego jeszcze.
Kurde, nie tak wysokiego, bo takie niższe to widziałem. Niższe to mieli, mieliśmy nawet.
Komuś się nadepnęło. <laughs>
Latarkę? Jo.
Co jest?
Komuś się nadepnęło latarkę.
Trzewiki. No, pani sobie lubiła nawet troszkę wyższą budkę pochodzić.
Kurde, to jest dosłownie wszystko w takich domach. Kiedyś wszystko trzeba było zbierać, nie?
No bo wiesz, tak jak dzisiaj idziesz do sklepu i masz.
Nie było tak. Nie było niczego. No to jest wszystko. Słoiki, nie słoiki. Takie typowe... To jest taki typowy domek stary.
Tak, zobacz.
Taki naprawdę typowy.
Społem czy bombonierki stare?
No. Z połem czy nie z połem.
Aha, a tu inne rarytasiki.
Krzyżyk.
Krzyżyk.
Droga i książeczka oszczędnościowa.
Różaniec.
<laughs>
Różaniec. Ogólnie kiedyś różańce dawało się zawsze na komunii, nie?
Mhm.
A że ten jest biały, to podejrzewam, że pewnie tej pani należał. No, to jest przekaz pocztowy.
Pieniążki.
Urząd Gminy.
Kacperko, jak ci się podoba?
E, dobry, co?
No dobra, to na drodze.
Już stracha na lacha. To już kiedyś jak wysyłali, to było
Jo.
Nie, zapomniałem, że przy drodze jesteśmy blisko.
obywatelka.
Mhm.
Nie szanowna pani, ale tylko obywatelka.
No. S P. Kiedyś, teraz to jest S P. Patrz, jakie gazetki ładne, stare.
O, P W P.
Ale ciuchów na każdy dzień. Z tej klesji. Ale fajna skrzynka metalowa. Zobacz, Kacper. No tu jest bezpieczniej. Zobacz, jaka skrzyneczka ładna. Tylko ma coś wycięte u góry. Po tym to nie wiem, czym szedł. Fajna skrzyneczka, co? O kurde, cała konstrukcja chodzi.
No.
Tak jakby trochę niebezpiecznie.
Tak jakby.
No, robisz kroka, tak jakby cały dach się trzęsie.
Którędy tu szedłeś?
Yy, tu. Wzdłuż tych. No tędy. Uuu. Synek, to nie był dobry dźwięk. Yy, tutaj krok postawiłem na to, koło tego gwoździa? Nie?
No.
No coś takiego, patrz. Kurde, zapadam się. I teraz tu.
O kurde, tu jest faktycznie...
Wszystko to skoczne jest.
Co jest tam?
A wszystko to takie skoczne.
No ale miałem aparat w ręku. Dobra. Co, piwnica czy spadamy? Lecimy w dalsze miejsca. Mega mi się podoba tu. Tu.
Stelaże od łóżek tutaj jest, nie?
Tak, ale powiem wam, że to jest... Znaczy jakaś wędzarnia? Co to było?
Możliwe.
Yy, mogło być.
Ej, powiem wam, że tu można by naprawdę dużo czasu spędzić w takim domku, nie?
Mhm.
Wszystko tak sobie pomacać, po, posprawdzać.
Tu chyba, to, no to jest wędzarnia sto procent.
Tylko nitka? Czy coś zawinięte?
Bo jeszcze są...
Ruszta.
Tak, tak kiedyś było. Pamiętam, u babci tak samo było. W starym domu.
Tam kanapa. Dobra. Ja myślę, że to by było na tyle chyba tutaj już.
Ej, ta kanka mi się podoba.
To?
No.
Fajna jest, emaliowana jeszcze. Emalia, tak? Czy jak to było?
Ja mam, no.
<clears throat> Butelka po mleku. Patrzcie, jeszcze było z tym złotkiem. Kojarzycie?
Z czym?
Tak, tak, tak.
Tu było to sreberko.
I maślanka tak samo. Się chodziło i wymieniało butelki.
Wow. To jest klasyk jak nic.
To ja jeszcze chodziłem, pamiętam.
Jest uszczerbiona trochę.
To jeszcze lata dziewięćdziesiąte były. No nie wiem, tam to czy początek, ale...
Tak, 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 tak. Początek lat dziewięćdziesiątych.
Jaka sztocka.
Kurde, to jest historii, co?
No. I zobacz, była historia i nie ma, nie? Ludzi nie ma.
To masz kubek taki, zobacz, też emaliowany. Do kompletu.
Nie mam na tym. W domu sobie kupiłem najlepszy
Dobra.
W takich właśnie była maślanka, w takich małych.
kubek na świecie.
To jest śmietana w sensie. W takich.
Ty.
No, to była śmietana, w tych było mleko.
No, a w tym było mleko, zgadza się.
Ostro.
Jaki plan?
Piwnica. Wow.
To pozdro, jak ktoś tam wchodzi.
Ciekawe ile tam skarbów, co?
Nie wiem.
On wejdzie, on wejdzie tędy, a wyjdzie tamtędy.
Ty, tu nie ma schodów.
Nie ma.
Tam była drabinka tylko.
Kanka. No, ten.
Nie, no tu nie ma schodów, ja tego nie widzę. Aż tak się poświęcać.
Ale przed chwilą u góry Matiego. Może się rusza sam.
Wszystko tu się rusza. Jeszcze raz luk na kuchnię. Ogólnie teraz, ogólnie te kuchnie to była taka moda na to.
Weź ten co u góry Matiego. Ja nie widziałem jeszcze.
Pamiętacie? Na te kuchnie była taka moda, że teraz wszyscy to kupują, odrestaurowują.
Mhm.
To wraca do, do łask. Ta kuchnia.
No tylko tu nie ma co odrestaurowywać za bardzo chyba.
Jak nie? Znam ludzi, to, to normalnie do tego siadają.
Jest, jest, jest.
Ścierają to do zera, jadą od nowa.
A nie.
No serio, nie wygląda.
Nie wygląda źle. To jest typowo perlowskie, które później były i teraz faktycznie wszyscy na nie rzucają.
Mhm.
Mhm. Jakiś głupi boom na to wrócił.
Jak na wszystko, co stare, nie?
Dobra, co, spodywujemy dalej, szkoda czasu.
Więcej koko.
Idziemy dalej oglądać kolejne miejscóweczki, co?
Idziemy na następne.
Też tak myślę.
Patrz, jakie fajki.
O!
Ta ściana zaraz zniknie. I to ostro.
No, dobra, chodźmy. Myślę, że miejsce numer jeden jak najbardziej udane.
Lustereczko powie przecie, jaki dzień dzisiaj będzie.
Co Kacper się... Po co Kacper się urodził na świecie?
Ruskie fajki.
Zobaczymy, Kasper, jakie twoje miejscówki.
Żytnia. To była twoja Kacper, ten Matio?
Ja.
Pierwsza strzał, fajna.
Nie, nie żebym się wyliczył, nie?
No.
Te moje takie bardziej do przejęcia.